Było o co się starać, ponieważ projekt skanalizowania schroniska P T T K na zamku Chojnik opiewał na około dwa miliony złotych. osiemdziesiąt pięć procent tej kwoty miało stanowić dofinansowanie z funduszy norweskich, dziesięć procent dofinansowanie z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, a tylko pięć procent stanowiłby wkład własny.
Niestety nasz wniosek nie uzyskał poparcia. Takie trochę były dziwne sprawy. Uważamy, że po prostu nie było chęci dania tej dotacji, ponieważ e, dlaczego nie było chęci, tego nie wiemy. Natomiast sądzimy, że spełnialiśmy wszystkie warunki jako beneficjent. Zadanie leży na terenie obszaru Natura dwa tysiące, dodatkowo na terenie Parku Narodowego. Dotyczy cennego zabytku, jakim jest Chojnik. Natomiast my jako instytucja jesteśmy stowarzyszeniem non-profit, w związku z tym no, chyba nie ma lepszego beneficjenta, tym bardziej, że zadanie wpisywało się w projekt, w, w priorytety tego, tego projektu.
Tu pojawia się kolejny problem, bo inwestycja miała być prowadzona wspólnie z remontem szlaku na Chojnik, który wykonuje Karkonoski Park Narodowy. Planowano położenie kanalizacji pod nawierzchnią szlaku.
Niestety myśmy nie otrzymali dotacji, Park Narodowy swoją dotację otrzymał, w związku z tym droga jest już zrobiona. Musimy teraz znaleźć inne rozwiązania techniczne, które umożliwią realizację tego zadania, a druga sprawa, no musimy szukać pieniędzy.
Pieniądze na wykonanie kanalizacji są więc szukane w innych projektach związanych z ochroną środowiska. Jednak już teraz można powiedzieć, że jeżeli uda się znaleźć dofinansowanie, prawdopodobnie nie będzie ono pokrywać aż w tak dużym stopniu całości kosztów planowanej inwestycji. Problemem jest też, którędy będą prowadzić rury kanalizacyjne i w jaki sposób zostaną zainstalowane.